Siemano, ja jestem saddamslupsk, to jest bardzo krótki, jakże praktyczny poradnik, jak zmienić nowy wygląd YouTube'a, ten, który tu widzicie, na stary. Tak, nowy wygląd YouTube'a, jak kojarzycie, pojawił się kilka dni temu i każdemu wymusiło ustawienie go, także nie mieliśmy wyboru, niestety. Bo niestety. W każdym razie trudno się jest odnaleźć nim, więc jeżeli nam się nie podoba, to co robimy? Tutaj, jak widzicie, jest Firefox. Przechodzimy sobie na Internet Explorer, czary mary i mamy stary wygląd YouTube'a. Tak, tu jest jeszcze dla porównania drugi kanał, moje granie. No i jakby wam było jeszcze mało, to tu jest SKKF-a kanał. Kogo on tu poleca? Indies.pl, Rezi. No to nawet w Reziego wejdziemy. Też widzicie stary wygląd. Co byście nie weszli w jakiś kanał, to cały czas jest stary wygląd. Także polecam Internet Explorera znienawidzonego przez wiele osób. <laughs> Jeżeli oczywiście chcecie mieć stary wygląd YouTube. Także to tyle w tym poradniku. Trzymajcie się, cześć i czołem! Do następnego poradnika. Yo.